Siemanko, siemanko, witam was. E, Dzisiaj zrobię jedną niemożliwą rzecz. Mu- Jak chcecie to zrobić to samo, to musicie mieć te buty. E, Ja tego nie postawiam. Uwierzcie mi. E, Ja to zrobiłem. A co to? Dobra, nie wiem. E, I te auta chyba są prawdziwe. Sprawdzę. One mogą potrącić. Nie, nie mogą. Nie, nie mogą potrącić. One nie są prawdziwe. Dobra, nie wiem, co tu się dzieje. Mogę to? Mogę. O, differ name. Co? Dobra, ja nie wiem. Co, my już tak spieszyć się nie będziemy. O kurde. Chodź tutaj, chodź tu. Wow, to i... O kurde! O, ja, ja już rozumiem, dobra. Jezus! O Jezus Maria! To, to wygląda strasznie, oto. Czemu, czemu tu są takie dziwne? To nie są moje lagi, to są ich lagi. Dobra. Ty, no ja nie wiem, o co tu chodzi. O, orka. Czy to tam delfin? Wieloryb może. Delfin to na pewno nie. Bo to się nie da jeździć, a po takich to się da jeździć. Zawsze. Hmm. No, widzicie. Co, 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 what the f... A co, to się da tu wejść. Da, ale da się łatwo spaść. Nie róbcie tego. Kurde, to jest ten ptakol. No widzicie, to jest on. To jest prawda. No to jest ogień. Dobra, nieważne. Tak był... Jezus, co? Wytyfy. Wytyfy totalnie. Co to ma znaczyć? A tam to jest taka kulka? What the... O!
Dobra, pokażę wam, jak ja to zrobiłem. Ja robię sobie tak. Musicie mieć te buty, jak chcecie to zrobić. Dobra, ja tak muszę. Musimy spamić. Kurde bele. Tej. Dobra. Dobra, jest, udało się. Zacisnąłem się jakimś cudem. Dobra, teraz jest, żeby nie spaść. Nie mogę spaść. O Jezus. Wytyfy. Co? Co? To tą lampkę da się... Co? Czekajcie. Ja ją poliżę. Ty, lampa. To jest lampa jakaś. Nie, ja tym będę. Jeszcze nikt czegoś... Nikt czegoś takiego jeszcze nie zrobił. Ty, a do tej koziej wieży da się wejść? Próbuję. Nie, niezbyt. Zbyt się da spaść. Ty, co jest? Kurde. Co, że się tam nie da wejść? Wezmę moją lampkę. Czy to... Nie. O. O. Dobra, mam, nie mam. I teraz muszę mieć. Nie, ja chcę tu. Dobra. Co tu robią latające lampki? Wy tak w ogóle. Piu, lampas. Lampas. Ja czekam tutaj. No, ej, ja, ja mam taką zabawę, naprawdę. To jest taka zabawa. Uuu! Jezus. Aha, przez to się przenikam. Nie, no to jest wszystko, co jest to. To, co jest w gołdzie, to tutaj to jest. O kurde, o kurde. Do... Nie dobra, nie dobra. Wyłaź stąd, kozo. Dobra. Weź to!
Jezus Maria, jestem pod mapą. To jest jakieś, nie wiem, porąbane. Dobra, ja jestem. I, a co jeśli jak ja bym tą lampkę rzucił? O tu. <laughs> I to się buguje chyba. Jezu, co to? Tutaj krwi nie ma chyba. Przecież tu krwi nie ma nawet. O to chodzi. Czemu takie zasłonie? A no tak, bo to, bo tu się buguje wszystko. Ja chcę na ten budynek, ja chcę na ten budynek. Uszy. Co? Jestem w budynku. Nie pierwszy raz. Dobra, to było już pierwszy raz. Tego to już za wiele z tym budynkiem. Sprawdzę te auta. Gdzie one jadą? Aha, w ścianę, dobra. Ja już rozumiem. Już mi nie trzeba tego mówić. Ej, ja chcę dotknąć auta! Ty, one nic nie robią. To robi wrażenie właśnie, że one nic nie robią. Miały nic nie robić właśnie. O kurde, i to jest ten moment. Czekajcie. Ej, no, na, na chodzenie to jest naprawdę ciężkie, bo to jest takie wolne, ta koza. Koza jest taka wolna. Jak wiecie. Dobra, nie. No i co? Nie. To się nie uda. To się nie uda jako koza. Ty, ej. No co jest? Ej, no to, to mnie zaczyna niepokoić. Ty, no ja tego totalnie nie rozumiem, czemu się to nie odpala. Może powinienem dotknąć ziemi. Ty, no co jest?
Kurde. Dobra, nieważne, ale odwiedziliśmy dzisiaj taką mapę. Jedziemy! Pro. O. A. Aha. Co jest? Dobra, ja jeszcze tu w tym miejscu nigdy nie byłem. Najgorsze jest to, że ja teraz nie mogę wysiąść. To jest w tym najgorsze. Noc? Nie, ja muszę ekran startowy. Dobra, nie wiem, co, to, co tu się dzieje, ale filmik już kończymy, no to na razie, cześć!